Miękki ręcznik. Lubisz? A kto tego nie lubi? I zaraz Ci pokażę, w jaki prawidłowy sposób wydobyć tą miękkość nawet ze starych ręczników. Pranie dzielimy na dwa etapy. Etap pierwszy. Do szuflady pralki wsyp sodę oczyszczoną. Nastaw na standardowy cykl prania. Ja ostatnio używam 40 stopni i to się u mnie najlepiej sprawdza.
A wiecie, że to właśnie zbyt wysoka temperatura może powodować to, że nasze ręczniki są szorstkie?
Etap drugi. Do szuflady pralki wlej zwykły ocet spirytusowy i nastaw na dodatkowe płukanie z wirowaniem. Przed powieszeniem porządnie strzepnij ręcznik, aby włókna się wyprostowały. Gwarantuję Ci, że jeżeli w ten sposób zrobisz, to Twoje ręczniki będą mięciutkie, a po więcej praktycznych i domowych porad subskrybuj mój kanał.